Witam was z tej strony Sabal. Moi drodzy, pytaliście mnie od paru ładnych tygodni, kiedy nowe serwery i tak jak miałem rację, znowu między marcem a kwietniem będą dostępne 6 kwietnia o godzinie 10. Są to stałe serwery eventowe oraz posiadające przepustkę sezonową, bojową, która polega na tym, że robicie misje, dostajecie punkty, wymieniacie nagrody, możecie mieć podwójną szkatę ucznia dzięki temu, jakieś przepustki, zmianki i tak dalej. To kosztuje jedynie 150 zł, oprócz tego, co musicie jeszcze zapłacić, żeby grać normalnie w Metina. No i to w sumie nie jest główny temat odcinka, bo te serwery sfuzjują po 3 miesiącach, wiadomo, te nowe serwery im nie oddają, za każdym razem jest tak samo, tak było z ostatnim serwerem tymczasowym, teraz to są serwery stałe, więc to nie ma znaczenia i tak to muszą zamknąć i tak. Moje przemyślenia na temat dzisiejszego odcinka jest takie, czy oni tak przypadkiem nie porzucili kompletnie Metina 2? No bo zobaczcie, nie było aktualizacji z contentem, mówię oczywiście o normalnych serwerach, które już stoją paręnaście lat, ponad 10 miesięcy, moi drodzy. Ja wam powiem, jakie były ostatnie aktualizacje. Najnowsza aktualizacja to była poprawa punktów Gaia, żeby wybudować sobie set na jakieś tam dodatkowy damage, nie? Z 25 tysięcy zmienili na 500 Gaia. Ta aktualizacja polegała na tym, że usunęli dwójkę i 0, to jest robota na 5 minut, bo nic więcej nie zrobili. Kolejną wstecz aktualizacją to jest stakowanie itemów typu KD i jakieś tam innych rzeczy z Yohary albo dawanie do magazynu. Te itemy mają odpowiednie pole w tabelce, w bazie danych i to ta aktualizacja również zajęła 5 minut, żeby ją stworzyć. No i co oni robią od tego czasu? Potem była aktualizacja albo test nowych wojen gildii, gdzie nikogo nie było praktycznie. Na Polandzie nawet powiem, że tam były 3 osoby na tej wojence. 3 osoby były. No i tyle. Ale tego nie dodali, więc wycofali się z tego. Wcześniej mieliśmy właśnie przepustkę sezonową oraz zamknięty serwer Ruby i nic więcej nie było i ostatnim aktualizację z contentem to były portale Sungma, te mapy nowe, stare, które przypominały po prostu stare mapy, to było M1, M2, M3, nie wiem, tam było Dolina, Sohan, gdzie się dropiło jakieś ulepy na pasy tytanowe. W ogóle ta aktualizacja ma prawie rok, a nie widzę na rynku w ogóle tych pasów, chyba każdy ma to w dupie, w sumie jak większość aktualizacji, co Gameforge wymyśla, z dupy niepotrzebnie, utrudniając grę zamiast ułatwiając. Chodzi mi o takie nowe itemy oczywiście, gdzie trzeba farmić tylko ten jeden item przez paręnaście miesięcy, a i tak ci wejdzie jakiś syf i marnujesz tylko czas niepotrzebnie. No i właśnie, co robi Gameforge przez ten czas? Nawet eventu wielkanocnego nie zapowiedzieli, no bo zobaczcie.
Wczoraj była aktualizacja właśnie z tymi punktami Gaia i to mnie zastanawia, bo pobierało mi prawie 200 mega. Nawet jeżeli mają nowe kostiumy albo nowy event wielkanocny, to wątpię, żeby dodali nową mapę do tego. Więc może się mylę, ale za jakiś czas wejdzie jakiś większy update, no bo dużo danych pobierało. Albo może jakieś edycje graficzne były i musieli na nowo skompilować klienta i tak dalej. Nie mam pojęcia, ja tutaj tylko gdybam, ale tylko mówię, że masa ludzi odchodzi z Metina, nawet patrząc po stronie tureckiej, która jest najważniejsza dla nich z finansowego punktu widzenia oraz ogólnie online'owo, no bo ci ludzie utrzymują im gierkę, nie Poland, nie serwery rumuńskie, nie niemieckie, tylko właśnie Turcy. Tam ta gra jest kultowa i tam na starcie serwera kiedyś przynajmniej potrafiło być 5000 online. No i teraz się zastanawiam, co oni robią, po prostu, no. Moi drodzy, ta gra masakrycznie dużo kontentu potrzebuje. Patrzcie sobie na serwery prywatne. Ile serwerom prywatnym zajmuje zrobienie nowego kontentu? Nowej mapy, dungeona, poprawek jakichś. I to robi jeden programista, ewentualnie dwóch, zależy od serwera prywatnego. A tutaj? No ile w takim teamie Webzenu może być programistów? Pod całą grę Metina 2. I nie mówcie mi o żadnym testowaniu, bo problem jest taki, że nawet do mnie nie przychodzą żadne pogłoski. Zawsze jak były jakieś większe aktualizacje, to ja wam mówiłem już miesiąc przed, że już coś testują i coś wiadomo. A aktualnie ja nic nie wiem, nic do mnie nie dochodzi, więc albo jeszcze nic nie testują, co źle świadczy, że w ogóle tej aktualizacji nie będzie żadnej, albo nagle youtuberzy nie są im potrzebni do reklamy tych nowych update'ów i nie dają im dostępu, no bo właśnie z tej strony mam przecieki, nie? Bo youtuberzy zanim nagrają, to wypowiadają się tak prywatnie, mówiąc tym swoim kolegom, a koledzy potem biegną na forum i o tym mówią, co będzie. Przez to zawsze wiedziałem wcześniej, zanim to było jeszcze nawet zapowiedziane. No i właśnie, no i co w związku z tym? Nie? O czym to świadczy? Czy Metin już im nie oddaje? Wiecie, inflacja w Turcji spowoduje, że za liry mają mniej, mimo że zwiększyli cenę item shopa dwukrotnie. Nie wiem, czy wiecie, to już mówiłem tam kiedyś. Kiedyś item shop był dwa razy tańszy w Turcji. No to jednak ilość ludzi, która odchodzi na priwy, to jest masakryczna w Turcji. No ja sam widzę ten spadek online na bagjanamu, na serwerze, w którym gram. To widać po rynku, widać po handlu, widać po bossach, co ludzie zbijają i widać, jak strasznie te ulepy tanieją nawet z Alastora. Kiedyś ulepszenie ostrza kosztowało mnie 80-90 wonów, teraz mogę to zrobić za 50. Nadal mnie nie korci, żeby to zrobić, ale jednak No, te ulepy masakrycznie szybko tanieją. Ja podam przykład jednego youtubera, nazywa się Harbi Deli. Nie pokażę wam w tle jego kanału, ani tego, co nagrywa, bo nie chcę, żeby Gameforge do mnie przywalił, ale powiem wam historię. Największy youtuber turecki, który Gameforge się go pozbył. On miał, można powiedzieć, wspólny IP. Tam mieszka gdzieś w Turcji na osiedlu, tam mają jeden router na parę mieszkań. Wiecie, jak to jest, kiedyś to w Polsce było, jak ktoś miał Neostradę. Pamiętam te czasy, brało się internet, bo był taki drogi na parę mieszkań. I tam potem się ciągło kable przez ściany. No i ktoś z jego sąsiadów grał sobie na cheatach, no i powiązali mu po IP konta, podkreślam konta o wartości 300 tysięcy przynajmniej złotych. Jak patrzyłem, co on ma, ile ma i jakie ma postacie, to i tak pewnie zaniżam srogo. No i on próbował się wytłumaczyć z tego, pokazywał przelewy, jakie dawał, no tam były srogie kwoty, no powiem wam, że jeżeli ja wydaję miesięcznie, nie wiem, tak z 1000 zł na Metina, to on wydawał 5 razy tyle, nie? No ale wiadomo, to jest inny poziom gry, gdzie go więcej o wiele ludzi ogląda, daje mu donaty, w grze dawało i na Twitchu, bo na Twitchu streamuje przede wszystkim. No i Gameforge w ramach rekompensaty, zamiast wyjaśnić tą sprawę, zbanowało mu prawie kanał, wywalili te wszystkie filmy wyjaśniające. Koleś się wkurzył i postawił swój serwer ze swoim nickiem, gdzie ma teraz 20 tysięcy online. I naprawdę to nie jest ściema, nie w ciągu 24 godzin, ale w jednym momencie, już nawet 2 tygodnie po starcie. Z miłą chęcią bym wam pokazał, jak ten serwer wygląda, ale nie chce mi się po prostu bawić z Gameforge'em o prawa autorskie. Więc jeżeli pozbywają się już takich ludzi z takiego topu, gdzie on miał na filmy po jednej dobie 40 tysięcy wyświetleń, gdzie no ja i No Perfect przy nim to byśmy byli syfem, naprawdę, no to jaką on miał społeczność. I żeby koleś się odkuć, zakłada swój serwer ze swoim nickiem w tytule tego serwera i mu ten serwer wypala, no to skoro to są kolejni ludzie, którzy odchodzą z tego globala, no to kto nam został, nie? W sensie, jak teraz wejdziecie sobie na YouTube'a z tureckich serwerów, to większość YouTuberów tureckich to nagrywa same privy. Jakby tak porównać, to 20% to jest global, a 80% to są privy. Ja nic nie mam do ludzi z privów, no ale o czymś to świadczy, nie? W sensie, jeżeli ci ludzie odpływają w takim tempie, że nawet ja to widzę, a nie jestem jakimś specjalistą odnośnie tureckiej sceny, to tam musi naprawdę się zajebiście dużo dziać.
No i dlatego sądzę, że Gameforge ma problem. Po prostu. Wiadomo, że oni coraz bardziej spamują happy hourem, coraz bardziej oni spamują błyskawicznymi aukcjami, gdzie, no mówię, ja się nie zdziwię, jak będą nazady na 60 dni za niedługo. Praktycznie co tydzień albo co półtorej tygodnia macie jakieś smocze cenki, macie jakieś nowe itemy, które nie były wcześniej dostępne, typu miks do szaty aury, znaczy usuwanie bonusu, jakieś plecaki Gaia, jakieś medale bohatera. No kiedyś tylko takie rzeczy się w kole zdobywało, albo z jakiegoś eventu, gdzie musiałeś otwierać ileś tam set szkat z eventu, żeby to mieć, a teraz to po prostu, no wiadomo, łatwiej zaoszczędzić SM-y, ale to i tak się sprowadza do wspólnego mianownika, że no, finansowego punktu widzenia oni mają chyba aktualnie problem. Tak mi się wydaje, z tego co widzę, no bo kiedyś spamowali contentem, naprawdę. Nie wiem, czy pamiętacie, jak był ten rok systemu najemników, systemu konnego i tak dalej, to praktycznie w tamtym roku, rok temu, ponad, no to co 2 miesiące mieliśmy duży, duży update z contentem. Naprawdę, no sobie przestudiujcie moje filmy stare, to mimo, że ja krytykowałem to, mimo, że mi się to nie podobało i nadal mi się większość rzeczy nie podoba, co oni wprowadzili, ale wprowadzali cokolwiek, co można było ocenić, skrytykować i albo was to zainteresowało, albo i nie. A w tym momencie co ja mam skrytykować? No zobaczcie, update systemu bonowania ekwipunku systemu Gaia, no to jest aktualizacja najnowsza, no zobaczcie, to co oni zrobili, takie coś, to jest robota na 5 minut, dla mnie nawet, a nie jestem technikiem ani programistą, a wiem, jakie to jest proste. Więc, no co mam powiedzieć, no po prostu jestem, nazwijmy to, zawiedziony tą grą coraz bardziej, naprawdę. Człowiekowi gdzieś tam tli się taka myśl, żeby porzucić tego globala i iść pograć w Minecrafta i to będzie bardziej odżywcze niż właśnie ta gra. Ja nie wiem, co się zmieni, naprawdę. Ja bym chciał powiedzieć, że będzie lepiej, ale ta gra idzie równią pochyłą, jeżeli chodzi o globala oczywiście, na samo dno. Zobaczymy, co będzie, zobaczymy, jak będzie. Ale mówię, jeżeli ja do tej pory nie słyszałem nic o nowej aktualizacji, to nawet jak pobrałem te pliki, co tam 200 mega mi pobrało, zawsze właśnie przy takim pobieraniu już są jakieś takie przecieki, że można się czegoś spodziewać, w tym momencie ja nic nie wiem. I nie wiem, co mam powiedzieć wam po prostu.
Z drugiej strony można to uznać za plus, no bo jeżeli szybciej global upadnie, może w końcu ta gra bardziej odżyje, jak sobie będziemy privy nagrywać, albo coś w tym guście, no nie wiem, nie? Ale do tego właśnie się sprowadza, że Gameforge ma wywalone jajca. Bo jak kiedyś dawali sumiennie, czy co te 3 miesiące jakiś większy update, teraz od 10 miesięcy nie było kompletnie nic. Więc napiszcie, co o tym sądzicie, czy gracie na globalu, czy będziecie grali na nowych serwerach stałych. Ja nie polecam, ale może ktoś ma więcej pieniędzy. No i co tam was słychać? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.